Plaża, słońce, tłumy ludzi i pozorny raj, ale ratownik z Mielna odkrywa prawdę, która mrozi krew w żyłach. Grzegorz, doświadczony ratownik, mówi wprost, najwięcej naszych akcji wynika z alkoholu. Ludzie topią się właśnie wtedy, gdy wchodzą do wody pod jego wpływem. I to jest codzienność, której turyści nie chcą widzieć. Podczas gdy jedni rozstawiają perełani, piją piwo i robią selfie, ratownicy wiedzą, że wystarczy sekunda, by plażowa sielanka zamieniła się w koszmar. Najgroźniejsze są sceny, gdy nietrzeźwi opiekunowie pozwalają dzieciom bawić się w morzu bez żadnej kontroli. Dla ratowników to widok, który śni się po nocach. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej, bo na plażach w Mielnie nie brakuje też skrajnej bezmyślności i wybryków, które zamieniają miejsce rodzinnego wypoczynku w strefę zagrożenia. Ratownicy mogą krzyczeć, wypraszać, wzywać policję, ale nie mają realnej siły, by zatrzymać każdego, kto lekceważy zasady. A fala nie czeka, fala nie wybacza. Statystyki są wstrząsające. Tylko jednego dnia w Polsce siedemnastego sierpnia doszło do siedemdziesięciu siedmiu wypadków, osiem ofiar śmiertelnych i stu rannych. Każda z tych tragedii zaczęła się od przekonania, że mnie nic się nie stanie. Dla ratowników największym dramatem jest bezsilność. Oni są tam, gotowi rzucić się w fale, ale nie zawsze zdążą. A potem morze zabiera człowieka na zawsze. Ta opowieść to nie lokalny epizod, to ostrzeżenie dla każdego z nas. Bo Bałtyk nie wybacza, a cena wakacyjnej lekkomyślności bywa najwyższa.